Piotr Janczarczyk, MMAnewspl, ze mną Kubańczyk, witam.
Siemanko, hej.
Ja zacznę może z grubej rury, od tego, co stało się lekko za kulisach. Czy uważasz, że straciłeś fana, czy zyskałeś kolejnych fanów przez to, co zrobiłeś? Przybliżmy sytuację w ogóle. Co tam się stało na backstage'u teraz?
No, mój przeciwnik podjudził swoich znajomych młodych, żeby podeszli do mnie i troszkę mnie strollowali, że chcą niby ze mną zdjęcia, nie chcą, trochę śmieszkowali. Mnie to poirytowało, no i wyszło co wyszło, no i uciekli.
Okej, a właśnie, uważasz, że straciłeś tym fana, czy zyskałeś kolejnych?
To nie był mój fan, to był sprowokowany przez dorosłego, głupiego typa dzieciak. No to więc wiesz, no nie będę się odnosił do tej sytuacji, po prostu było minęło i tyle, nie?
Okej, a powiedz mi, uważasz, że to jest w ogóle godny rywal dla ciebie po tym, jak dość zdecydowanie wygrałeś ostatnią swoją walkę?
Nie, dla mnie to jest zwykła przecierka, wiesz, ja nawet nie mam motywacji, żeby przygotowywać się do tej walki tak naprawdę, no bo wszyscy wiedzą, jak to się skończy, ja trenuję na co dzień, to nie jest tak, że ja tylko trenuję do walki, ja sobie teraz przeprowadziłem się do Warszawy, trenuję w Uniku, często w klubie w Warszawie u Radka Paczuskiego i jego brata, po prostu robię to z zajawki czystej, wiesz, to nie jest tylko przygotowanie pod, więc jestem cały czas w jakiejś formie, a jak chciałbym, wiesz, wziąć jakąś walkę naprawdę na poziomie, no to już wtedy chciałbym odwołać trasę koncertową, wiesz, my czasami gramy 3-4 koncerty w weekend, to jest naprawdę zajazd dla organizacji, ja dzisiaj mam 38 stopni gorączki, zaraz lecę dalej, faszeruję się lekami, lecę dalej w trasę i wiesz, jakbym chciał teraz przygotowywać się do takiej poważnej walki, no to nie ma szans, organizm nie wytrzyma tego, nie? Także musiałbym to wcześniej zaplanować i następne walki to już chciałbym. Na pewno chciałbym zrobić w końcu pas tej federacji.
Pas, okej, a jeśli, powiedzmy, tfu, tfu, przydarzyłaby się porażka, co wtedy?
Nie, to idę na linę, nie? No przysięgam ci, nie poradziłbym sobie z tym psychicznie.
Krótka piłka, okej, a w jakim limicie wagowym jest przygotowana walka?
93 kilo, ja mam teraz już mniej, bo troszkę zjechałem. Właśnie ten tryb życia też, teraz mam catering, wiesz, i to jeżdżenie po koncertach, nie zawsze dojadam, czasami mniej jem i po prostu sam chudnę, wiesz, nie trzymam jakiejś diety i to wynika z tego. No myślę, że mój przeciwnik też zbije, chociaż ciężko, tam kombinuję, że on już 50 kilo zbił, a chyba zbił 6, no ale dobra, no nieistotne, niech się rozwija, no to jest dla mnie przecierka, jak ci mówię, a potem idę po wyższe cele.
Okej, a czy widzisz jakiegoś potencjalnego rywala w tej drodze o pas po swoim najbliższym przeciwniku?
Wiesz co, ja nie wiem, bo nie orientuję się nawet, jak kategorie wagowe wyglądają, kto ile ma teraz, bo to się zmienia. Musiałbym sprawdzić, wiesz, przed walką, porozmawiać z włodarzami. Myślę, że chciałbym może w 8-4 zawalczyć, bo chyba jest taka kategoria, nie? No i to jest chyba lepsza waga dla mnie, bo naturalnie zawsze ważyłem 75 kilo. Potem tak miałem okres w życiu, że zacząłem chodzić na siłownię, przytyłem dużo, wiesz, trzymałem dietę, robiłem masę i gdzieś tam przytyłem 20 kg. No ale jednak czuję się czasem trochę za ciężko, wiesz, w tej skórze. Chciałbym zbić tak 8-4.
Zapytam teraz trochę muzycznie, czy bierzesz pod uwagę w ogóle, czy jest dla ciebie znaczące miejsce na Olisie po wydaniu najbliższej płyty?
Znaczy, ostatnio dużo wypowiedzi było o tym o Lisie, czy to jest ważne, czy nie jest ważne. Myślę, że oczywiście, że zależy mi na miejscu, bo to jest fajne wyróżnienie dla artysty, że wie, że zrobił coś, chociaż teraz sprzedaż płyt w Polsce no, drastycznie spada. No, a z tego, co słyszałem, tak, właśnie w Stanach to już chyba tylko streaming będzie niedługo, że kiedyś były kasety, teraz CD-ków nie będzie.
Na korzyść streamingów oczywiście.
Ale fajne, tak, liczę na to, że moja płyta pojawi się wysoko, mam fajne fity. No, zobacz jakie nazwiska, Kazior, Major, chłopaki ode mnie ze Szczecina, Popek, Bajorson, Filipek, Kartki, VBS, ADM, BRO. No to są takie nazwiska, wiesz, mamy takie sztos numery, że myślę, że naprawdę to pójdzie bardzo wysoko.
A powiedz mi kilka słów, bo z tego co wiem, ostatnio od niedawna przyjaźnisz się z Kartkim. Jak się w ogóle zaczęła wasza historia?
Znaczy przyjaźnić to za dużo powiedziane, bo my tam przez...
Tak to nazywał Kartki podobno nawet. Przyjaźnią.
A, no to fajnie, to bardzo mi miło, to bardzo mi miło w tym momencie, bo z Kartkiem widzieliśmy się kilka razy i naprawdę złapaliśmy wspólny język od razu, nie tylko ten artystyczny, ale także ten całkiem ludzki i prywatny. Jest naprawdę dobrym gościem, ostatnio nagraliśmy numer. No i teraz ja jutro wyjeżdżam do Zakopanego, no widzisz, jadę jutro na koncert, potem jadę w niedzielę do Zakopanego z moją kobietą i tam trochę wypoczniemy, ale też będziemy kręcić klip z Kartkiem właśnie na moją płytę.
Okej, w takim razie to już wiemy, sportowo wiemy. Czyli co, szybka przecierka i do zobaczenia i powodzenia.
No dokładnie, jedziemy po wyższe cele.
Dobra, dzięki bardzo.
Dziękuję.